Rzadko kiedy podpisywana jest umowa międzypaństwowa, której wysokie umawiające się strony mówią tym samym językiem. Taką właśnie jest konkordat, czyli umowa między Polską a Watykanem. Umowa regulująca tak oficjalne stosunki pomiędzy państwem polskim a państwem kościelnym, jak i zasadniczo te nieoficjalne. Umowa, której znaczenie wykracza poza treść zapisanych paragrafów. Tu jest bowiem sens głębszy. Bezspornie dominujący jest w Polsce katolicyzm. Sporne jest to, czy członkami czynnego kościoła jest 60 czy 90% Polaków. Sposoby liczenia są różne, a w czasie spisu powszechnego pytania o wyznanie nie było. Faktem jest, że ludzie kościoła, księża, mają na doczesne życie Polaków wpływ ogromny. Stąd też potrzeba usankcjonowania ich statusu specjalnym porozumieniem. 28 lipca 1993 roku podpisali uroczyście konkordat minister spraw zagranicznych Krzysztof Skubiszewski i nuncjusz apostolski, przedstawiciel Watykanu biskup Józef Kowalczyk. Dla członków komisji dwustronnej podpisanie aktu jest ukoronowaniem dzieła.
Panie prezydencie, wasza eminencjo, pani premier, wasze ekscelencje, panie i panowie. Nie mam wątpliwości, iż bez względu na to, co Polsce przyniesie czas bliższy i dalszy, zebrani razem w tej sali przeżywamy moment historyczny. Istniejąca od 2000 lat Stolica Apostolska i tysiącletnie państwo polskie znowu wiążą się ze sobą w tej jakże dawnej i wypróbowanej formie prawnej, jaką jest konkordat. Jest to pewien powrót, bo związujemy to, co zostało zerwane, lecz przede wszystkim jest to wytyczenie drogi, którą pójdziemy.
Nieraz dnia jeden wątek za lat 100 lub na 100 lat pracując zawiera pierwociny ogromnych na świecie wydarzeń.
W tych słowach poeta Cyprian Kamil Norwid zawarł prawdę o tym, że ważne prace i dzieła dokonują się zwykle w sposób zwyczajny, często niezauważalny, a pomimo to zawierają w sobie pierwociny ogromnych wydarzeń.
Zdaniem jednak wielu komentatorów spornych jest wiele elementów tej umowy. Na jej akceptację trzeba czekać do powołania nowego parlamentu, który być może zajmie się najpierw konstytucją. A rzec trzeba wprost, że brak nowej ustawy zasadniczej, jaką jest konstytucja, ułatwił wpisanie do treści konkordatu zapisów dotyczących nauczania religii w szkołach czy równorzędności ślubów. Z zadowoleniem natomiast powitano usankcjonowanie w tej umowie rzeczy zdawałoby się oczywistych, czyli tego, że państwo może wkraczać wszędzie tam, gdzie jego interesy są naruszane. Zwłaszcza dotyczy to sfery finansów i podatków. Najbardziej lubimy być młodzi, zdrowi i bogaci. Wszystko co inne, inwalidztwo, choroba, starość są przerażające. Tak dla dotkniętych tym stanem rzeczy, jak i dla patrzących na to z boku. Do bycia krajem miłości i tolerancji jest nam wciąż bardzo daleko, a przecież nie każdemu z nas będzie dana śmierć nagła, za młodu.
Człowiek stary w takiej obiegowej opinii to jest właściwie człowiek, który przeżył już swoje życie, który jest niepotrzebny, który jest zawadą, który przeszkadza młodym w życiu. Przeszkadza im wszędzie, przeszkadza im w mieszkaniu, przeszkadza im w tramwaju, przeszkadza im w autobusie. Starszemu człowiekowi uważam, że najbardziej potrzebne jest poczucie bezpieczeństwa. I ta chęć bycia bezpiecznym właściwie towarzyszy nam całe życie. A nasila się na stare lata, kiedy już stajemy się w dużym stopniu bezradni wobec otaczającej rzeczywistości. Stary człowiek się boi. Wszystkiego się boi. Boi się opuścić swój bezpieczny kącik. On się boi, że nie będzie już miał gdzie wrócić. On się boi, że rodzina go odda na zawsze do domu opieki. Pomyślałam sobie, że gdyby zorganizować taką formę letniego wypoczynku dla starszych osób mało sprawnych fizycznie, to korzyść byłaby dwojaka. Z jednej strony ten stary człowiek mógłby wyjść ze swoich czterech ścian, zmienić środowisko, zmienić otoczenie. Natomiast rodzina w tym czasie mogłaby spokojnie wyjechać na urlop. Program ten nazwałam programem Reintegracja rodzin.
Mamy piękny ogród, dużo zieleni, kwiatów, gdzie odpoczywamy podczas pięknej pogody. Pani kierownik domu zaprasza na występy artystów, śpiewaków operowych dla uprzyjemnienia nam czasu naszych chwil przy akompaniamencie pianina. Poza tym kierownictwo należy do Stowarzyszenia Charytatywnego przy Kościele Świętego Krzyża, skąd otrzymujemy odzież i leki zagraniczne. No tyle ode mnie. Dziękujemy bardzo.
Wzruszyła się pani.
I zapraszamy na przyszłość do naszego domu.
Do góry, do góry nóżkę. Próg jest, próg. Nie ma takiej tradycji, ludzie po prostu nie wiedzą, no bo nie mają skąd wiedzieć, bo po prostu nie ma takich możliwości, że chociaż są <clears throat> niepełnosprawne, mogą sobie pojechać na wczasy.
Handel rozpoczął się wtedy, kiedy starożytni zaczęli handlować, a może było to jeszcze wcześniej. Dziś do tego nikt już nie dojdzie. Dojść zaś można na handlu do niezłego kapitału i jak uczy doświadczenie, wielu nawet całkiem szybko doszło. Trzeba jednak zacząć od zebrania kilku rzeczy do sprzedania, umiejętnego położenia ich na dywaniku przyciągającym klientów. To już połowa sukcesu. Druga to wiedza, iż na laurach spoczywać nie można. Zysk nieprzehulany zamieniamy na szczęki, by chwilę później wskoczyć na wyższy etap do budy, która jest już zaczątkiem stałości i zadomowienia się w kupieckim fachu. Wymaga on jednak permanentnego rozwoju. Ale z budy czas już do sklepiku. Najpierw szwarc, mydło i powidło w bramie pod schodami. Permanentny rozwój to wchłanianie sąsiednich lokali i rozdzielenie mydła od powidła, dołożenie szkła i aluminium oraz ładnej ekspedientki. Następny rozdział tej historii to czas na wielkie pawilony, czyli mówiąc po polsku supermarkety. Mydło na lewo, powidło na prawo, szwarc przy kasie. A kiedy pawilon staje się za mały, trzeba wykonać wielki skok do sklepu z fontanną. Tu możesz porównać siłę własnych i cudzych pieniędzy.
Na kupieckim fachu wzbogacić się można, choć to praca trudna, a droga do bogactwa żmudna. Trzymamy kciuki za ciebie, młody adepcie sztuki Merkurego.